Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Need for Speed World. Dzisiaj omówimy sobie znów rotację, która dopiero nadejdzie. Nie będzie to tak jak w ostatnich odcinkach, gdy omawiałem rotację sprzed tygodnia, sprzed kilku dni. Tym razem prawdopodobnie zdążę. Rotacja ma miejsce 31 października, czyli dzisiaj. No i tak się złożyło, że właśnie jeszcze nie miała miejsca takowa rotacja. Ona prawdopodobnie będzie miała miejsce wieczorem, w nocy, gdzieś przed północą, no może wcześniej, nie wiem jak dokładnie, o której godzinie to się odbędzie, bo kiedyś się pomyliłem z tym dość grubo, oczekiwałem sobie, zbierałem sobie kasę na samochód i nie zdążyłem, szczerze mówiąc, w ostatnich minutach, no tak można powiedzieć. Ok, przechodzimy sobie do rotacji. Weźmiemy sobie samochody najpierw, które się pojawią tutaj w możliwości zakupu. Oczywiście nie Caterham, tylko Chevrolet Corvette Z06. Jak widzicie, na razie za 4100 boostów. Corvetta, czyli taki właśnie oto pocisk rodem z Ameryki. Szczerze mówiąc, mamy miłe wspomnienia z tym samochodem. Pamiętam, że strasznie go zarzucało, ale jakoś się tak nim przyjemnie, lekko jeździło. Nie był taki ociężały, to jest po prostu samochód lekki z tyłu. Gdybyście tutaj sobie stanęli obok tego samochodu, ta tylna tutaj klapa, tylnia część samochodu, dokładnie odtąd, to jest praktycznie plastik. Nie wiem jak z resztą samochodu, ale wiem, że tutaj palcem można było wginać. <clears throat> Miałem przyjemność w sumie stać koło takiego samochodu na pewnym zlocie, na wyścigu na 1/4 mili bodajże. Może kiedyś wrzucę jakiś materiał, to jest to materiał z wakacji, no ale jak będę miał czas, to kiedyś wrzucę. Ok, taki samochodzik się pojawi. <clears throat> Jedziemy dalej, czyli kolejny samochód, który nam tutaj zagości w możliwości zakupu. Będzie to Porsche Panamera Turbo. Teraz jest w wyprzedaży za 2400, więc kto ma hajs, poczeka sobie i sobie kupi normalnie za gotóweczkę z gry. Oczywiście wersja ta za gotówkę będzie na pewno wersją słabszą, gorszą. <clears throat> Nie będzie miała takich statystyk, no ale w każdym razie, jeżeli ktoś poluje na ten samochód, to myślę, że nie będzie mu to w żadnym tam stopniu przeszkadzało, tak czy siak sobie go wykoksi. W sumie samochodzik troszkę tak, <laughs> to jest tak moim zdaniem dość dziwna stylistyka, no Każdy ma jakieś swoje upodobania, no ale samochód mi tak szczerze mówiąc nie przypada do gustu. Taka limuzyna od Porsche, no ale okej. I ostatni samochód to jest Pontiac, ale Pontiaca wam niestety nie mogę pokazać. Mogę wam pokazać inne modele z tej właśnie stajni, że tak powiem. Tu jest oczywiście GTO i Solstice, tak? Solstice. A pojawi się Pontiac Firebird Formula. Formula. Tak, oczywiście tu jest Solstice, ten, tak, jest możliwość zakupu, ale dojdzie jeszcze trzeci, więc pojawi się dzisiaj Pontiac właśnie Firebird. No i pozostaje nam czekać. No ale zawsze, gdy coś się pojawia, musi też znikać. No więc tak, zniknie nam na pierwszy ogień samochód dość dobry. Lamborghini. Lamborghini zniknie nam Murcielago LP 640, które w tej chwili warte jest 1 700 000. <clears throat> Więc jeżeli ktoś nie ma, ktoś chce, to niech szybko wchodzi do gry, niech zbiera kasę, jeżeli nie ma, a jeżeli ma całkiem mało, tak jak ja, no to już, znaczy w sumie mógłbym jeszcze dozbierać i kupić, ale mam wersję Roadster, więc na razie mi wystarczy. Ale jeżeli ktoś marzy o tym samochodzie, to niech się spieszy, bo zostanie mu potem tylko możliwość za boosty, chociaż i tu tak w wyprzedaży 2300 nie jest chyba aż tak katastrofalnie. Ok, przechodzimy sobie do BMW, BMW M6 Coupe. Samochód, który jest wart 1 400 000, to ta sama historia, jeżeli ktoś chce, niech szybko po prostu kupuje. Tak, samochodzik, typowa papuszka, fajny samochodzik. Z tą bejcą akurat większych tam wspomnień nie mam, przynajmniej mi się nie wydaje. I tyle, fajny samochodzik, po prostu. I ostatni samochód, który nam tutaj umknie, to jest Mazda RX-7 RZ. 850 tysięcy punktów gotówki. Samochód, który mi się też również bardzo, bardzo podoba, ze względu tego, że jest taki poręczny, mały, wściekły. No i po prostu, no jest po prostu szybki wóz. Tutaj klasa C. No i kasa jaka jest, to widzicie, kierownica po prawej stronie, ale nie martwcie się, <laughs> to nie będzie stanowiło większego problemu. Oczywiście tutaj żart marny, no, z mojej strony. <laughs> Okej, dobra, to chyba tyle, tak? Czyli jeszcze raz tak szybko podsumowanie. Jak widzicie, kurwa mać, MX-5 mi się ujawniło, chuj z tym. Pojawia się Chevrolet Corvette Z06, Porsche Panamera Turbo, Pontiac Firebird Formula, a znikają nam samochodziki takie jak, znikają, nie wiadomo czy całkowicie z gry znikają, takie samochodziki jak Lambo Murcielago LP 640, BMW M6 Coupe i Mazda RX-7 RZ.
Działajcie po prostu, jak tam chcecie. Ok, korzystając z tego, że dzisiaj nie będzie jakichś wyścigów, bo chcę wrzucić w miarę szybko ten materiał, chcę Wam tutaj pokazać, co zmieniło się w moich samochodach, dlatego sobie przejdziemy tutaj, zaczynając może od góry, tego badamy. Zbytnio dużo się nie pozmieniało, no ale tam kilka szczegółów. No po prostu coś chcę Wam tutaj pokazać. O proszę, tu taki na masce zrobiłem sobie ciulowy znaczek, tak po prostu mi się spodobał, ok, jest fajnie, plus 10 do lansu. Jedziemy dalej, Gallardo nie, Z4 nie, Challenger nie, Lancer nie, Camaro nie, Skyline nie, nie, Jaguar w sumie jeszcze nie, Infiniti jest okropne, naprawdę, nie wiem, jak się za niego zabrać. Ok, Volkswagen Scirocco, nie wiem, pokazywałem ostatnio? Kurwa, nie wiem, naprawdę, a jeżeli nie, no to tak wygląda. Czarny mat, czerwone kółeczka, zrobione chyba na chrom, może być czasem metalik czy coś innego. I tu taki czerwony pasek, który, no nie wiem, miał mi tutaj nawiązywać do GTI, może, <laughs> cholera wie, po prostu chciałem dodać jakiś akcent czerwony, bo trochę mało tego, może się jeszcze coś tu dorobi, ale nie chcę też przesadzić, żeby nie zrobić z niego choinki. No i dalej, Miura SV, tu się nic nie zmieniło. W Bossie też się nic nie zmieniło, jaki kolorek jest, taki został, nic innego nie pykło. Z Eclipse'a się jeszcze nie brałem, chociaż trzeba będzie, bo tak już mi się już nie podoba za bardzo. No i tutaj mamy Toyotę Supra, którą sobie zrobiłem o właśnie w ten sposób, jak widzicie, strasznie mi się podoba ta strzałeczka. No i zrobiłem go w kolorach biało, jaskrawo-zielonych. No i tutaj czarna macha, która ma niby tutaj jakoś nam symbolizować ten karbon, no ale jak wiecie, to tylko lakier i to matowy, no więc tego. No i tutaj przypadkiem mi wyszedł fajny efekt 3D. Nałożyłem sobie dwie warstwy, jak widzicie, czarny ten znaczek i zielony, tak fajnie to wyszło. Nawet tak przypadkowo całkiem miałem to usunąć, ale zostało. Samochód mi się nawet dużo bardziej podoba niż wcześniej. Wcześniej naprawdę okropnie wygląda moim zdaniem. Jeszcze coś tu zrobię prawdopodobnie, bo jest zbyt pusto. Ale to tak mi się kiedyś nudziło i po prostu zrobiłem. Nudziło jak nudziło, po prostu mi się już ten samochód opatrzył. O. W Porszaczku się nic nie zmieniło. MX-5, MX-5 w barwach Polski, oczywiście Polska, biało-czerwoni. No i myślę, że wyszło całkiem sympatycznie. Samochodzik z bodykicikiem, który widzicie tutaj. Ten bodykit oczywiście z możliwości zakupu za normalną gotóweczkę, więc nie wywaliłem boostów, niech nikt nie płacze, że marnuję hajs na coś takiego.
Spoiler, niektórzy powiedzą wieśniacki, ławka tego, tamtego, on jest subtelny, całkiem ładnie wygląda, nie jest źle. Kółeczka, które wygrywam, można powiedzieć, za każdym razem, gdy biorę udział w ucieczce drużynowej. Nie wiem, ucieczka drużynowa, tylko już wam nie powiem, na jakiej to było trasie właśnie. Z czterech właśnie tych ucieczek drużynowych aż po trzech otrzymałem właśnie felgi, więc całkiem ładne te prezenty są. No i w sumie fajnie, bo się przydają. Jak widać, całkiem ładnie się prezentuje MX-5 właśnie na tych kółeczkach. Lecimy dalej. DBS, którego zrobiłem na niebiesko. Jakoś ten kolor niebieski, no nie mogę dobrać ideału w Wordzie, nie wiem, jakoś strasznie taki badziewny się wydaje. Jaki bym to nie wziął, czy chromowy, czy matowy, czy jakiś tam inny wielobarwny, już nie mówię, ale tych innych naprawdę no kiepsko to wygląda. Tutaj też tak za bardzo moim zdaniem dupy nie urywa, no ale jest. I M3, tutaj się nic nie zmienia, koncept tutaj również bardzo mi się to podoba. <laughs> Jestem z tego dumny. Aston Martin V12 Vantage, który jest jednym z najładniejszych moich wozów. Ja już kiedyś o nim wspominałem, po prostu Chevrolet Camaro SS. Camaro SS, o którym marzyłem, a nie był on poza zasięgiem, jeżeli chodzi o kwotę. No i mamy Audi A1 Club Sport Quattro. Tutaj jakoś lepiej wygląda, bo to jest w macie wstrzelony ten niebieski, chociaż też nadal jakoś coś mi tu nie pasuje po prostu. Ale wygląda całkiem szykownie. Nie? Jest git. Okej, <clears throat> to tyle. To tyle w tym odcinku. Tak, rotacja oczywiście dzisiaj, czyli 31 października. No i dzięki za uwagę i trzymajcie się. Na razie. Elo.